Jak pan się właściwie nazywa?
O, bardzo przepraszam. Nie przedstawiłem się pani. Nazywam się... O.
Witam Państwa serdecznie w Iluzjonie na kolejnym seansie. O naszym bohaterze pisano w latach trzydziestych, że jest największym amantem filmu polskiego z prawdziwego zdarzenia, który wygląda i gra prawdziwie po europejsku.
Szanownego pana poznałem. Pan to pan ma doskonałą pamięć.
Uważano wtedy, że jedynym jego konkurentem jest Mieczysław Cybulski, co przyjmujemy dzisiaj z pewnym zdumieniem. Mieczysław Cybulski istotnie przystojnym, nawet ładnym młodzieńcem i młodym mężczyzną był, ale brakowało mu wszechstronnego talentu i niezwykłego wdzięku naszego bohatera, który w kategorii amant pozostawił na placu boju takich gwiazdorów i dobrych aktorów jak Franciszek Brodniewicz, Adam Brodzisz, Eugeniusz Bodo czy Zbigniew Sawan. Wymieniam tylko tych, którzy w tym czasie mieli już ugruntowaną pozycję. Młodzi amanci, tacy jak Zbigniew Rakowiecki czy Jerzy Pichelski, dopiero zdobywali ostrogi. Zresztą reprezentowali oni już nieco inny typ amanta. Ale do tego jeszcze kiedyś w Iluzjonie wrócę.
O, mam tego dosyć. O, teraz ja powiem dwa słowa. Kobieta jest zawsze kobietą. Twarz anielska, dusza diabelska.
Bohaterem naszej trzyodcinkowej opowieści, którą dzisiaj rozpoczynamy, jest Aleksander Żabczyński, zwany pieszczotliwie, nie tylko przez przyjaciół, ale i przez dziennikarzy, Żabą. Nie było w tym krztyny złośliwości, bo Żaba Żabczyński lubiany, podziwiany, ceniony i uwielbiany był jak Polska długa i szeroka. Dziewczęta i kobiety za nim szalały, a mężczyźni niezależnie od wieku Albo zielenieli z zazdrości, albo za wszelką cenę starali się go naśladować. To drugie nie było łatwe, bo Aleksander Żabczyński został wyposażony w talent aktorski wszechstronny, urok niepospolity. W komediach śmieszył, w melodramatach wzruszał, w komediach muzycznych śpiewał jak młody Bóg.
Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal.
Urodził się w tysiąc dziewięćsetnym roku w Warszawie. Jego ojciec, też zresztą Aleksander, był, no i tu zaskoczenie, w czasie zaborów oficerem armii rosyjskiej, a po odzyskaniu niepodległości przez Polskę generałem Wojska Polskiego. Nie ma się co dziwić, że Aleksander Żabczyński junior po zdaniu matury wstąpił w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku do Szkoły Podchorążych Artylerii w Poznaniu. Po jej ukończeniu służył jako oficer w pierwszym pułku artylerii polowej. Po dwóch latach został zdemobilizowany. Rozpoczął, ale tylko rozpoczął, studia prawnicze na Uniwersytecie Warszawskim oraz naukę gry aktorskiej w Warszawskiej Szkole Gry Sceniczno-Filmowej Niny Miowilli. Z pasją uczestniczył w pracach kółka dramatycznego. Jego talent już wtedy się ujawnił, skoro skierowano go do sławnego Instytutu Reduty. Zadebiutował w dniu Wigilii roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego. Zagrał dwie role w pastorałce Leona Schillera, Archanioła Gabriela i Chleburada. Potem występował w teatrach warszawskich, lwowskich i łódzkich, w rolach zarówno komediowych, jak i dramatycznych. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym wrócił, i to już na stałe, do stolicy. I wtedy rozpoczął się nowy okres jego twórczości. Występy w najlepszych teatrach rewiowych.
Już nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. W melodii jest siła zaklęta i czar już i moc.
Ja nie jestem szansonetką z kabaretu, żeby śpiewać takie błazeństwa.
Najwyższy czas, żeby zająć się filmową przygodą Aleksandra Żabczyńskiego. Zadebiutował na ekranie na długo przed sukcesami w teatrach rewiowych i dramatycznych. Był rok tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty.
Minęły dopiero dwa lata od debiutu scenicznego. Film nosił tytuł Czerwony Błazen. Aleksander Żabczyński grał w tym kryminalno-psychologicznym filmie małą rólkę doktorka. W Dzikusce grał już znaczniejszą rolę barona, który z tytułową Dzikuską rozpoczął flirt, ale jak napisano, okazał się on niefortunnym. W Dziejach grzechu z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego, jak donosiła prasa, dał słabo i bez powodzenia szkicowaną sylwetkę Szczerbca. Jego rola sprowadzała się właściwie do istotnego dla przebiegu akcji pojedynku, w którym rani ciężko Łukasza, główną męską postać. Aleksander Żabczyński zagrał w jednym z pierwszych polskich filmów dźwiękowych, jakim była adaptacja znanej noweli Henryka Sienkiewicza Janko Muzykant. No, była to raczej gruntowna przeróbka, ponieważ między innymi zamieniono tragiczne zakończenie na radosny happy end. Aleksander Żabczyński grał tu nieludzkiego i okrutnego dziedzica. Prasa nie na to jednak zwróciła uwagę, ale na jego ciepły, jedwabisty głos. Tygodnik Kino tak pisał. Aleksander Żabczyński, którego twarz w połączeniu z piękną, czystą dykcją i dźwięcznym głosem, jakim śpiewa sentymentalne piosenki w Morskim Oku, predestynują go na kochanka w filmie dźwiękowym.
Co?
Musiało jednak jeszcze trochę czasu upłynąć, zanim te umiejętności mógł w pełni wykorzystać. Na razie występował i zauważano go w takich filmach jak Córka generała Pankratowa, grał adiutanta gubernatora, czy Śluby ułańskie.
Napijemy się chyba. Mam tam jedną drogą butelkę schowaną na wielkie okazje.
On jednak nie ukrywał swego niezadowolenia. Szczerze mówiąc, nie miałem dotychczas w filmie roli, która by mi dawała możliwość wyraźnego, mocnego zarysowania postaci, w którą mam się wcielić.
I dlatego tęsknię do roli o silnie podkreślonym charakterze. Może to być zarówno jakiś charakterystyczny typek o podkładzie komicznym, jak i rola dramatyczna. Byle tylko miała jakiś zdecydowany wyraz. Chętnie również wypróbowałbym mój głos w śpiewie na ekranie. Dotychczas nie dano mi jeszcze w filmie żadnej piosenki.
My husarzy wolne ptaki, mamy szampan zamiast wina.
Okazuje się, że jednak taka wyrazista rola, o której tak marzył, mu się jednak przytrafiła. Film nosił tytuł Kobieta, która się śmieje. I był to film amerykański, kręcony w atelier w Joinville pod Paryżem przez polskiego reżysera Ryszarda Ordyńskiego z polską obsadą aktorską, ale według amerykańskiego scenariusza. Aleksander Żabczyński zbliżał się stopniowo do swojej wymarzonej roli i wyśnionego filmu. Etap pośredni stanowił film Panienka z Poste Restante.
Kochasz mnie?
Mhm. A ty?
Był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty, rok znamienny, bo wtedy rozpoczynała się wielka kariera Aleksandra Żabczyńskiego. Na scenach rewiowych, kabaretowych odnosił niebywałe sukcesy. Jak pisano, błyskała nie tylko jego uroda i hollywoodzki uśmiech, lecz także doskonały, melodyjny głos.
Bo nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. W melodii jest siła zaklęta i czar, i moc.
Pierwszym reżyserem, który poznał się w pełni i właściwie na talencie i możliwościach aktorskich Aleksandra Żabczyńskiego, był Jan Nowina-Przybylski. Razem z Michałem Waszyńskim, którego już Państwu w Iluzjonie przedstawiłem, reżyserowali Panienkę z Poste Restante. I to oni zaproponowali Aleksandrowi Żabczyńskiemu główną rolę w tym, jak go nazywano, posiadającym cechy komedii europejskiej filmie.
Po premierze prasa fachowa tak kwieciście pisała. Film ten jest jeszcze jedną bajeczką o Kopciuszku i pięknym królewiczu. Bajeczką zawsze chętnie słuchaną przez miliony starych dzieci. Kopciuszkiem jest skromna urzędniczka pocztowa, która przez pomyłkę, zniekształcony tekst depeszy, wyjeżdża do Jugosławii jako sekretarka polskiego przemysłowca. Grają Alma Carr, zaś księciem w tej bajce jest ów polski przemysłowiec, czyli Aleksander Żabczyński. Prasa przyjęła film, akcja toczyła się zarówno w Polsce, jak i w Budapeszcie i na Bałkanach, w Dalmacji. Ciepło i życzliwie. Zaś dorodnej parze pisano, zawdzięczamy trochę romantyzmu i sentymentu.
Raport! Raport!
Ale prawdziwym wejściem smoka był w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku filmowy musical, czy też komedia taneczno-muzyczna Manewry miłosne. Ci sami reżyserzy, ten sam odtwórca głównej roli, no, czyli Aleksander Żabczyński i nowa partnerka, nowa gwiazda filmowa, też grająca, śpiewająca i tańcząca, o której już wspomniałem, Tola Mankiewiczówna.
Czy pani mnie rysuje?
<laughs> O nie, mężczyznę. Co? <laughs> Oj, pęknę ze śmiechu! <laughs> Oj, trzymajcie mnie, bo leję! <laughs>
O tym filmie, musicalu i o dalszych rolach, filmach i życiu naszego bohatera, Aleksandra Żabczyńskiego, opowiem w następnym Iluzjonie. A dzisiaj zapraszam Państwa na projekcję bliźniaczego filmu Pani minister tańczy z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Tola Mankiewiczówna gra tu podwójną rolę ministra ochrony moralności publicznej oraz swej siostry bliźniaczki, swawolnej aktorki kabaretowej i rewiowej, która swym zachowaniem kompromituje panią minister.
Natomiast Aleksander Żabczyński wciela się tu w zastępcę szefa jej kancelarii o wdzięcznym imieniu i nazwisku Sebastian hrabia de Santis. No, to, że oboje się pokochali, czyniąc tym wielkie zamieszanie, no chyba mówić nie muszę. Życzę Państwu dobrej zabawy i do zobaczenia.
Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Jak przyjemnie radosny płynie śpiew, że szumi, szumi woda, a w żyłach szumi krew.